Koszalin BassFest to jest pomysł pokazywania muzyki, w której kontrabas pełni rolę instrumentu basowego, ale nie jako instrument klasyczny, ale naszym celem jest pokazywanie różnorodności muzycznej. No, dzisiaj występuje zespół Kroke, od 30 lat na scenie. Świetny zespół pochodzący z Krakowa, grający swoją autorską muzykę. Kiedyś to była tylko klezmerska muzyka, teraz to już jest taka muzyka świata. Jutro wystąpi zespół Patrick's Head, czyli ludowa muzyka irlandzka. No i występ razem z tancerzami na estradzie, a zamykamy Jarecki Jazz Octet, ośmioosobowy zespół jazz w trochę nowym wydaniu, ale bardzo melodyjny. Zapraszam serdecznie. Dzisiaj mamy prawie że pełną salę, jutro tak samo. Reszta, troszkę biletów zostało, więc trzeba się śpieszyć, a no na Jarecki za tydzień jest troszkę więcej, ale też ich szybko ubywa, więc serdecznie polecam, bo jest warto, jest na co przyjść. Dzisiaj mamy rekord frekwencji, ten rekord długo się nie utrzyma, bo jutro zostanie oczywiście pobity, bo na jutro mamy sprzedane jeszcze więcej biletów, ale to są naprawdę, mówimy o 520 czy 510 miejsc, więc naprawdę jesteśmy przeszczęśliwi, że udało się w końcu zapełnić Filharmonię.